Dziś mamy dla Ciebie nowego Seata Leona, czyli tak naprawdę Golfa po solidnym tuningu optycznym. To, że Hiszpanie dodali niezbędną szczyptę chili, już widzisz, a za moment dowiesz się wszystkiego, co na dziś wiadomo o technice i wyposażeniu nowego Seata. Jeżeli chcesz tanio ubezpieczyć auto, to link znajdziesz pod filmem, a teraz zaczynamy. Bazą dla nowego Seata Leona jest platforma technologiczna M Q B Evo, pochodząca z koncernu Volkswagena. To ona podyktowała główne wymiary samochodu, którego długość urosła o osiemdziesiąt sześć milimetrów i wynosi teraz cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem milimetrów. Wysokość to tysiąc czterysta pięćdziesiąt sześć milimetrów i tutaj nowy Leon jest niższy od poprzednika o trzy milimetry. Długość odmiany kombi nazwanej Sports Tourer urosła o dziewięćdziesiąt trzy milimetry i wynosi teraz cztery tysiące sześćset czterdzieści dwa milimetry. Wysokość zmniejszyła się o trzy milimetry i wynosi tysiąc czterysta czterdzieści osiem milimetrów. Przy szerokości wynoszącej tysiąc osiemset milimetrów rozstaw osi zwiększono o pięćdziesiąt milimetrów do dwa tysiące sześćset osiemdziesięciu sześciu milimetrów, co powinno się przełożyć na lepszą przestronność kabiny. A że z przodu była ona już wystarczająca, to można liczyć na więcej miejsca na tylnej kanapie. Producent nie ukrywa, że styl nowego Leona jest rozwinięciem tego, co znamy już z poprzedniego modelu, jednak karoseria jest bardziej kompleksowo ukształtowana, ma wiele przetłoczeń i obłości, które z jednej strony przyniosły bardziej subtelny przód, a z drugiej bardziej wyrazistą linię boczną samochodu. Nowy Leon robi się jeszcze bardziej charakterystyczny, kiedy zapalą się LEDowe światła z przodu i z tyłu, które w znacznej mierze odpowiadają za indywidualną sygnaturę wizualną całego auta. Do dyskretnego, ale nie pozbawionego muskularnego charakteru uroku karoserii dopasowano oryginalne i eleganckie wnętrze, w którym każda linia wydaje się bardzo precyzyjna i oszczędna. W centrum uwagi kokpitu znajduje się centralny, maksymalnie dziesięciocalowy wyświetlacz multimediów, który można obsługiwać nie tylko poprzez dotyk, lecz także za pomocą gestów. Po raz pierwszy projektem interfejsu graficznego multimediów zajęło się własne cyfrowe laboratorium Seata. Hiszpański producent jest bardzo dumny z tego, z czego ucieszą się może esteci oglądający zdjęcia kokpitu, ale kierowcy nowego Leona już niekoniecznie, czyli z drastycznej redukcji liczby przycisków w kokpicie. Ale za to nie zabraknie nastrojowego oświetlenia, które obejmie cały kokpit wraz z bokami drzwi. Dobrą wiadomością dla praktycznych kierowców będzie sześciuset dwudziestolitrowy bagażnik wersji kombi, czyli większy o trzydzieści litrów w stosunku do poprzedniej generacji Leona. W hatchbacku zachowano pojemność trzystu osiemdziesięciu litrów. Podobnie jak w Golfie osiem i nowej Skodzie Octavii cztery, filmy o obu tych samochodach znajdziesz na naszym kanale i serdecznie zapraszamy do ich obejrzenia. W Leonie znalazła się nowa automatyczna klimatyzacja trójstrefowa.
Pasażerowie siedzący z tyłu znajdą się w trzeciej strefie i będą mogli regulować temperaturę nawiewu na tylną kanapę i ma to być standard w wersjach F R i Excellence. A teraz będzie szybki przegląd tego, co Seat przedpremierowo obiecuje zaoferować w poszczególnych specyfikacjach. Seat Leon Reference ma mieć między innymi przednie światła L E D, tylne pełne światła L E D i piętnastocalowe stalowe koła. Klamki drzwi i elektrycznie sterowane lusterka będą malowane na kolor nadwozia. Do tego taki podstawowy Leon będzie miał dostęp bezkluczykowy i dwa porty U S B typu C. Multimedia będą miały ośmiocalowy ekran, a nagłośnienie obejmie cztery głośniki. O komfort latem zadba automatyczna klimatyzacja Climatronic, a fotel kierowcy będzie regulowany na wysokość. Do tego sześć poduszek powietrznych i elektryczny hamulec postojowy. Leon w wersji Style będzie miał dodatkowo lampki do czytania z przodu i z tyłu wykorzystujące diody L E D, podświetlany schowek, skórzaną wielofunkcyjną kierownicę i skórzaną dźwignię zmiany biegów, terminal Bluetooth, podgrzewane lusterka zewnętrzne, a także tempomat. Fotel kierowcy zyska regulację lędźwiową, a stalowe koła zastąpią felgi z lekkiego stopu o wymiarze szesnastu cali. Seat Leon Excellence ma dodatkowo dwa tylne porty U S B typu C oraz wspomnianą wcześniej klimatyzację trójstrefową. Z przodu i z tyłu pojawią się podłokietniki, zegary zastąpi cyfrowy panel, a kokpit ubarwi nastrojowe oświetlenie. Aluminiowe felgi będą miały siedemnaście cali, a tylne światła L E D otrzymają pas na całą szerokość tylnej klapy. Z przodu znajdą się LEDowe światła przeciwmgielne ze statycznym doświetlaniem zakrętów. Do tego diamentowy grill chłodnicy i chromowane obramowanie bocznych okien, tylne czujniki parkowania i składane zewnętrzne lusterka. W Leonie Excellence również pasażer będzie mógł skorzystać z regulacji lędźwiowej fotela, a na progach przednich drzwi pojawią się aluminiowe nakładki. No i wreszcie wersja F R, czyli taka fabrycznie podkręcona dla fanów lekkiego tuningu, która dodaje specjalne zderzaki, utwardzone resorowanie, profile jazdy i oczywiście logo F R. I tutaj Seat wspomina o tylnych kierunkowskazach L E D, a to oznacza, że w niższych specyfikacjach zapewne pojawią się tam żarówki. Seat Leon F R otrzyma także efektowne sportowe fotele i dedykowaną kierownicę. Rozwijmy może temat oświetlenia. Pełne przednie światła L E D znamy już z poprzedniej generacji Leona i kto nią jeździł, ten wie, że to dobre rozwiązanie. Również nowatorskie, bo włączenie świateł drogowych powodowało, że silniczek podnosił także moduł diod świateł mijania, co zwiększało ich zasięg. Zobaczymy, czy w nowym Leonie też tak będzie. Boczne lusterka ze zintegrowanymi kierunkowskazami L E D mogą mieć, i tu producent odwołuje się do opcji Full L E D sugerującej, że w standardzie jednak przednie lampy L E D nie będą pełne, projekcję światła powitalnego na drodze po otwarciu samochodu.
Za sygnaturę świetlną nowego Leona z tyłu ma odpowiadać wspomniane już światło L E D poprowadzone przez całą szerokość auta, a także dynamiczne kierunkowskazy. To, jak w rzeczywistości będzie wyekwipowany nowy Leon w różnych wersjach, okaże się, gdy polski importer ujawni ceny i specyfikacje, ale my na razie możemy opierać się na informacjach z centrali Seata, więc jedziemy dalej i zabieramy się za multimedia. Wirtualny kokpit nazwany Seat Digital Cockpit wykorzystuje panel ciekłokrystaliczny o przekątnej dziesięć przecinek dwadzieścia pięć cala. Standardowy centralny ekran multimediów ma osiem przecinek dwadzieścia pięć cala, a ten większy wykorzystuje panel o przekątnej dziesięć cali. Nawigacja oferuje połączone z internetem mapy trzy D, a także sterowanie głosowe i za pomocą gestów. Przy niemal całkowitej poza kołem kierownicy likwidacji wygodnych i intuicyjnych przycisków w kokpicie, to właśnie sterowanie głosowe pozostaje nadzieją na bezpieczną jazdę przy korzystaniu z pokładowych multimediów. System łączności znanych z innych marek grupy Volkswagena, integrujący między innymi Apple CarPlay i Android Auto, u Seata nazywa się Full Link. Integracja smartfona przy użyciu CarPlay możliwa będzie bezprzewodowo. To też już znamy z Golfa osiem i Octavii cztery. System Full Link to platforma dla wielu przydatnych funkcji umożliwiająca użytkownikowi połączyć smartfon z ekosystemem pokładowych multimediów i przenieść na przykład listę kontaktów, muzykę czy mapę na ekran dotykowy nowego Leona. Do sterowania aplikacjami smartfona, których interfejs pojawi się na centralnym wyświetlaczu, może także służyć wielofunkcyjna kierownica. Opcjonalnie dostępna będzie ładowarka indukcyjna. Nowy Seat Leon będzie stale połączony z internetem dzięki wbudowanej karcie eSIM, a to oznacza nie tylko dostęp do maksymalnie aktualnych danych dotyczących trasy, lecz także możliwość aktualizacji funkcji samochodu. Co więcej, jeżeli za jakiś czas pojawi się jakaś nowa aplikacja czy funkcja, to będzie można ją nabyć do już posiadanego Leona. Nowy Seat Leon automatycznie wezwie pomoc w razie kolizji, przesyłając służbom ratunkowym swoją pozycję, rodzaj napędu, kolor lakieru i liczbę pasażerów na pokładzie, aby pomoc była jak najlepiej dostosowana do potrzeb sytuacji. Pozostawanie non-stop online pozwala także multimediom na pobieranie informacji z chmury w czasie rzeczywistym, usprawniając nawigowanie. Informacje o natężeniu ruchu drogowego, lokalizacja parkingów i stacji paliw wraz z godzinami otwarcia i cenami. Wszystko to, o ile obiekty będą kompatybilne z bazą danych, będzie można zobaczyć na pulpicie nowego Seata Leona. Nie zabraknie także radia internetowego, co pozwoli na przykład słuchać stacji z innego kontynentu. Po ściągnięciu aplikacji Seat Connect na smartfona można na przykład uzyskać zdalny dostęp do danych dotyczących jazdy, miejsca parkowania, statusu samochodu, informacji o otwartych drzwiach lub zapalonych światłach. Można też zdalnie zaprogramować alarm o przekroczeniu zaprogramowanej wcześniej prędkości i wtedy twój Seat Leon powiadomi o tym, że ktoś, komu dasz kluczyki, jedzie zbyt szybko.
Można także ustawić alarmowanie o wyjechaniu auta poza zadany obszar, zdalnie zamknąć i otworzyć drzwi, a nawet zdalnie aktywować klakson i światła, aby łatwiej zlokalizować samochód na parkingu. W przypadku napędu hybrydowego dochodzą dodatkowe funkcje dzięki aplikacji e-Manager. Będzie można na przykład włączyć zdalnie klimatyzację i zaplanować czas wyjazdu dla planowanej godziny osiągnięcia celu podróży. I wszystko to ze smartfona. A teraz zajmiemy się napędem. Wszystkie silniki benzynowe mają turbodoładowanie i bezpośredni wtrysk paliwa, a paleta mocy startuje od dziewięćdziesięciu koni mechanicznych i na dziś kończy się na stu dziewięćdziesięciu koniach mechanicznych. Silnik jeden zero T S I o trzech cylindrach będzie dysponował mocą dziewięćdziesięciu lub stu dziesięciu koni mechanicznych i w obecnej formie debiutuje pod maską Leona. Większy silnik półtora litrowy, który świetnie pasuje do kompaktowego Seata, dysponuje mocą stu trzydziestu lub stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Silnik jeden zero T S I w obu wersjach mocy oraz silnik jeden pięć T S I o mocy stu trzydziestu koni używają obiegu Millera i turbiny o zmiennej geometrii łopatek kierownicy spalin. To drugie rozwiązanie jest szczególnie rzadkie wśród silników benzynowych ze względu na wysoką temperaturę spalin, znacznie wyższą niż w dieslach. Obieg Millera oznacza, że stopień sprężania i rozprężania w silniku nie są takie same. Jak to możliwe? Otóż zawory ssące pozostają jeszcze przez moment otwarte na początku suwu sprężania, czyli kiedy tłok zaczyna poruszać się już ku górze. W ten sposób sprężana jest mniejsza objętość powietrza, a powstające w suwie pracy spaliny mogą się potem mocniej rozprężyć w cylindrze. To pozwala lepiej wykorzystać ich energię, bo zamiast wylatywać do układu wydechowego naciskają na tłok, a pozostającą nadwyżkę ciśnienia wykorzysta jeszcze turbosprężarka. I chociaż tym technicznym wtrąceniem mogliśmy narobić trochę zamieszania, to rozwiązanie, o którym mówimy od strony mechanicznej, jest bardzo proste, bo wymaga jedynie innego kształtu krzywek na wałku rozrządu. Słowa proste nie da się już użyć w odniesieniu do systemu odłączania dwóch środkowych cylindrów silnika jeden pięć T S I przy niewielkich obciążeniach, jest to temat na inną okazję. Topowa wersja o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych to silnik dwa zero T S I, który zawsze współpracuje z dwusprzęgłową automatyczną skrzynią biegów. A diesle? Raczej diesel, bo zawsze, niezależnie od mocy, pod maską będą cztery cylindry i dwa litry pojemności skokowej. Słabsza wersja ma sto piętnaście koni, a mocniejsza sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Do wyboru manualna i automatyczna skrzynia biegów D S G, a w kombi będzie można zamówić także napęd na cztery koła. Seat niewiele zdradza na temat tych diesli, ale z informacji o Golfie osiem i Octavii cztery wiemy już, że chodzi tu o mocno zmodernizowaną konstrukcję, w której udało się zredukować emisję tlenków azotu aż o osiemdziesiąt procent przy wykorzystaniu dwóch szeregowo pracujących katalizatorów S C R i podwójnego wtrysku płynu AdBlue. Kolejną nowością w palecie napędowej Leona są miękkie hybrydy, wykorzystujące alternator potrafiący pracować także jako silnik elektryczny i dodatkową czterdziestoośmiowoltową instalację z dedykowanym akumulatorem. Układ taki będzie dostępny z silnikami jeden zero T S I o mocy stu dziesięciu koni i jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych wyłącznie w połączeniu z automatyczną dwusprzęgłową skrzynią biegów D S G. I tym razem w informacjach technicznych Seata wreszcie pojawiła się odpowiedź na wątpliwości, jakie mieliśmy przy prezentacji nowego Golfa i nowej Octavii. Nie, nie będzie możliwości jazdy na samym tylko prądzie. Żeby silnik elektryczny mógł pracować, wał korbowy silnika spalinowego musi się obracać. Funkcja żeglowania pozostaje więc niezmieniona, bo znamy ją już z innych samochodów grupy Volkswagena. Jest to nic innego jak jazda na luzie, ale z wyłączonym silnikiem spalinowym. O wspomaganie kierownicy nie trzeba się wtedy obawiać, bo jest ono elektryczne. Rekuperacja energii następuje podczas hamowania silnikiem spalinowym, któremu alternator dodaje wtedy swoje obciążenie, ładując akumulator. Później podczas przyspieszania alternator pracujący jako silnik elektryczny może dodać swoje elektryczne newtonometry do ogólnego ciągu auta. Opcją przełomową dla mieszkańców miast, oczywiście tylko wtedy, gdy kogoś na nią stać, będzie hybryda z możliwością doładowania z zewnętrznego źródła energii elektrycznej. Ten napęd wykorzystuje silnik benzynowy jeden cztery T S I, silnik elektryczny i akumulator litowo-jonowy o pojemności trzynastu kilowatogodzin. Maksymalna moc systemowa wynosi dwieście cztery konie mechaniczne, a pod maską zawsze pracuje dwusprzęgłowa skrzynia biegów D S G. Hybryda plug-in ma umożliwić przejechanie do sześćdziesięciu kilometrów bez włączania silnika spalinowego według cyklu pomiarowego W L T P, jeżeli wyjedziemy w trasę z naładowanym do pełna akumulatorem. Taka pełna hybryda będzie oferowana jako kombi lub hatchback. Kolejną ciekawą opcją jest napęd wykorzystujący gaz ziemny. Taki Leon ma pod maską stutrzydziestokonny silnik jeden pięć T S I, a trzy zbiorniki z gazem o pojemności siedemnaście i trzy dziesiątych kilograma pozwalają przejechać czterysta czterdzieści kilometrów tylko na gazie. Jazda nowym Leonem ma być też bezpieczna. Producent twierdzi, że to najbezpieczniejszy samochód, jaki marka kiedykolwiek wypuściła na rynek. Nowy Leon, w wielkim skrócie, stale skanuje swoje otoczenie, żeby w porę zareagować i pozwolić uniknąć kolizji, a gdyby do niej doszło, zminimalizować jej skutki. Takie układy jak dynamiczna kontrola zawieszenia, adaptacyjny tempomat, asystent zagrożenia, asystent podróży czy asystent martwego pola lusterek i wysiadania z samochodu stale współpracują, aby w porę ostrzec lub wyręczyć kierowcę w reakcji na zmieniającą się sytuację drogową. Adaptacyjne zawieszenie D C C stale obserwuje dynamikę jazdy i ruchy kół samochodu na nierównościach, biorąc pod uwagę hamowanie, przyspieszanie oraz skręt kierownicy, aby dopasować twardość amortyzatorów do aktualnych warunków.
Seat chwali się, że teraz będzie można precyzyjniej dopasować manualne ustawienia układu, bo do dyspozycji będzie gadżet o nazwie D C C Slider. Spodziewajmy się więc gładzika lub potencjometru dotykowego. Adaptacyjny tempomat bazuje na danych uzyskanych zarówno z kamery śledzącej drogę i rozpoznającej znaki drogowe, jak i z nawigacji. Potrafi dzięki temu wcześniej dostosować prędkość podczas zbliżania się do zakrętów, rond, skrzyżowań, ograniczeń prędkości czy obszarów zabudowanych. Seat zapowiada, że niedługo doda do oferty opcję półautonomicznej jazdy, która oprócz funkcji adaptacyjnego tempomatu utrzyma nowego Leona na środku pasa ruchu aż do prędkości dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Nie będzie to jednak autopilot, bo dla bezpieczeństwa i bardzo słusznie trzeba będzie trzymać przynajmniej jedną dłoń na kierownicy. Jeżeli czujniki nie wykryją dłoni na kierownicy, pojawi się sygnał akustyczny i wizualny. Jeżeli kierowca nie zareaguje, to asystent zagrożenia postara się bezpiecznie wyhamować i zatrzymać auto. Kolejna ciekawa funkcja to zabezpieczenie przed otwarciem drzwi, jeżeli z tyłu nadjeżdża inny pojazd, także rower lub pieszy. Pasażer próbujący wyjść z auta otrzyma dźwiękowe ostrzeżenie. I tutaj ci, którzy znają nasze prezentacje nowych samochodów, zapewne poczują się zawiedzeni, bo normalnie bylibyśmy w połowie filmu. Ale Seat jest wyjątkowo skąpy, jeżeli chodzi o szczegóły techniczne. Niewykluczone, że za jakiś czas, kiedy będzie można już więcej opowiedzieć o nowym Leonie, wyprodukujemy ten film od nowa, jednak dzisiaj stawiamy tutaj kropkę i zapraszamy na nasz kanał po filmy o nowym Volkswagenie Golfie osiem i Skodzie Octavii cztery, które są już w naszym typowym stylu, czyli długie i na bogato. A teraz zachęcamy do subskrypcji kanału, żebyś był lub była na bieżąco z naszymi nowymi produkcjami i do zobaczenia.